Chwilę po konferencji nowego ministra sprawiedliwości Zbigniew Ziobro zwołał konferencję prasową. Nie było litości. Totalnie pojechał po ministrze Żurku. Oglądaj do końca, bo naprawdę warto. Minuta po minucie narracja Tuskowca legła w gruzach. Absolutna orka.
Mamy tą konferencję za sobą, więc słowa komentarza. Cóż można się spodziewać po człowieku, który nie wahał się domagać zwrotu alimentów od własnego dziecka? No ten człowiek może zaskakiwać tylko tym, że nie będzie okazywał tak często pogardy dla faktów, prawdy i pychy, jak to właściwy jest i właściwy był czynić już wielokrotnie, no ale nas nie zaskoczył. Równie dowolnie podszedł do prawa, konstytucji, faktów, jak to zwykł czynić już niejednokrotnie z pewnością siebie w głosie i z przekonaniem, być może nawet sam wierzy w to, co mówi. Pewnej kategorii ludzi pomaga to, że wierzą nawet wtedy, jeżeli opowiadają kłamstwa, nawet jeżeli popełniają łajdactwa. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o pana ministra Żurka, to może zacznę od tego, że swoimi decyzjami popełnił już pierwsze przestępstwa, w związku z którymi skierujemy zawiadomienie do prokuratury, którą on teraz nadzoruje. Ale co się zapisze, to pozostanie w rejestrach, przedawnienie jest długie i przyjdzie czas na egzekucję prawa karnego w Polsce również wobec pana byłego sędziego Żurka. Mianowicie pan minister Żurek popełnił w naszej ocenie przestępstwo, decydując się na odwołanie prezesów, czy zawieszanie prezesów i wiceprezesów sądów. Po pierwsze dlatego, że uczynił to w oparciu o rozwiązania, które zostały zakwestionowane przez wyrok wydany na jawnej rozprawie przez Trybunał Konstytucyjny. W zeszłym roku Trybunał Konstytucyjny zajmował się ustawą o ustroju sądów powszechnych i tymi konkretnie zapisami i wydał w tej sprawie jednoznaczny i kategoryczny wyrok. A polska konstytucja, której nie przyjmuje do wiadomości pan Żurek, mówi, że wyroki wydane na jawnej rozprawie są powszechnie obowiązujące i nieodwoływalne. Takie też stanowisko w swoim czasie zawarło Zgromadzenie Ogólne Sędziów Sądu Najwyższego i to tych sędziów, których zdaje się nie kwestionować pan Żurek, mianowicie starych sędziów pod przewodnictwem byłej prezes Sądu Najwyższego, czyli pani Małgorzaty Gersdorf. Jednomyślnie stwierdzili oni, że jeżeli Trybunał Konstytucyjny wypowie się w jakiejś sprawie na jawnej rozprawie, to ten wyrok jest wiążący dla wszystkich organów państwa, bez wyjątku. Niezależnie od tego, czy jest publikowany, czy też nie jest. Ewentualny brak publikacji może być wyłącznie oceniany z punktu widzenia przestępstwa, jakiego dopuszcza się premier. W tym wypadku premier Donald Tusk, konsekwentnie nie publikując kolejnych wyroków, ale nie może to rzutować na jego ważność, bo w przeciwnym razie przecież dezorganizowałoby to polskie państwo i czyniło zresztą zasadę trójpodziału władz czysto fikcyjną, bo oznaczałoby, że wyrok sądu, i to tak ważnego sądu, tak bardzo wyeksponowanego polskiej konstytucji, jest zależny od widzimisię przedstawiciela władzy wykonawczej, czyli premiera. A polska konstytucja opiera się na jakiej zasadzie fundamentalnej, znanej od czasu Monteskiusza? Trójpodział władzy. Władze się wzajemnie równoważą, ale są od siebie niezależne.
I nie może być tak, że wyrok jakiegoś sądu zależy od widzimisię takiego lub innego premiera. Dlatego też ten wyrok jest wiążący, również wiążący dla pana Żurka, ale on nie przyjmuje go do wiadomości i w tym sensie popełnia przestępstwo. Ale nawet gdyby, czysto teoretycznie, co nie odpowiada oczywiście tej sytuacji, którą dzisiaj mamy, ale możemy sobie podywagować, tego wyroku nie było, to, drodzy Państwo, kryterium, jakie przyjął pan Żurek, czyli powoływanie sędziów z udziałem demokratycznie wyłonionej Krajowej Rady Sądownictwa, bądź też podpisywanie przez niektórych sędziów poparcia dla członków Krajowej Rady Sądownictwa jako podstawę odwołania, to kryterium jest jawnie dyskryminujące, jest bezprawne, stanowi nadużycie ze strony ministra sprawiedliwości i w oparciu o takie kryteria nie mogą być podejmowane decyzje tego rodzaju. W związku z tym to też byłoby przestępstwo, nawet gdyby ta ustawa obowiązywała. W związku z tym pan Żurek doczekał się pierwszego zawiadomienia, które lada moment zostanie przygotowane i złożone w prokuraturze. Senator, czy teraz poseł, on jest posłem czy senatorem?
Teraz senatorem jest.
Senatorem Gawłowski jest też członkiem słynnego zespołu pana Giertycha tutaj w Sejmie. Można powiedzieć, że wart pac pałaca i pałac paca. Biorąc pod uwagę kategorię zarzutów, jakie są im stawiane, bo w przypadku pana Giertycha tak naprawdę, biorąc pod uwagę sumy, które pojawiają się w sprawie Polnordu i zarzuty, jakie miały być mu stawiane, to są kwoty wielokrotnie przewyższające to, co zarzuca się panu Gawłowskiemu, więc myślę, że pan Giertych według właściwych sobie kryteriów podobieństwa dobierał członków swojego zespołu do spraw rozliczeń, słynnego zespołu Platformy Obywatelskiej. To też mówi o wiarygodności tych ludzi i tego, co robią. To tak nawiasem mówiąc. Ale jeśli pozwolicie Państwo jeszcze w uzupełnieniu komentarzy do dzisiejszej konferencji prasowej, to skomentuję też to, czego tam nie było, a co powinno znaleźć się w oświadczeniu pana Żurka w zasadzie pierwszy dzień po objęciu przez niego urzędu. Mianowicie kwestia nielegalności odsunięcia od wykonywania obowiązków prokuratora krajowego Dariusza Barskiego. Bo w polskim porządku prawnym jest tylko jeden, jedyny dzisiaj prokurator krajowy, jest nim właśnie pan Dariusz Barski. Jego nielegalne odsunięcie i uniemożliwienie wykonywania mu obowiązków przez pana premiera Tuska i ministra Bodnara stanowiło oczywiste przestępstwo kryminalne, za które obaj panowie w przyszłości odpowiedzą. Ale ja chciałbym, bardzo naiwnie przyznam, uwierzyć, że to jakaś brak refleksji sędziego cywilisty, który nie zorientował się co do stanu prawnego, jaki jest związany z aktualnie kierownictwem Prokuratury Krajowej. Dlatego też do piątku wieczorem, do końca, można powiedzieć, dnia, dajemy panu Żurkowi czas na podjęcie, na refleks i podjęcie właściwej decyzji, czyli umożliwienie, skontaktowanie się z prokuratorem Barskim i umożliwienie mu podjęcia wykonywania obowiązków. Nie robi żadnej, powiem, łaski, jeśli to uczyni, tylko wykona swój obowiązek, bo Polacy mają prawo korzystać z działania w zasadzie najważniejszego organu odpowiedzialnego w Polsce za przestrzeganie i nadzorowanie prawa i ściganie przestępstw, który działa legalnie, który jest kierowany przez legalne kierownictwo.
Jeżeli prokurator krajowy jest odsunięty od swoich obowiązków i na jego miejsce jest wskazywany jakiś uzurpator, który nie ma prawa podejmować decyzji, które leżą w kompetencji prokuratora krajowego, je podejmuje, to mamy do czynienia z rażącymi naruszeniami praw i obowiązków swobód obywatelskich, również wszystkich tych, którzy są objęci postępowaniami, nadzorowanymi też bezpośrednio często przez prokuraturę krajową, już nie mówiąc o tych, które są wprost prowadzone w prokuraturze krajowej. Tego rodzaju stan bezprawia, też związany z pozyskiwaniem na przykład zgód na stosowanie środków operacyjnych, w tym podsłuchów w Polsce, to jest po prostu gigantyczna afera i przestępstwo. Dlatego też czekamy na właściwą decyzję i refleks pana sędziego cywilisty, który dawno z prawem karnym nie miał do czynienia i być może nie zauważył, że ma zastępcę w prokuraturze, najważniejszego zastępcę, najważniejszego człowieka polskiej prokuratury, który jest uzurpatorem, a legalny prokurator krajowy jest odsunięty, że w ten sposób naruszane są prawa tysięcy obywateli, których uczestniczą w postępowaniach karnych w różnych rolach, czy to pokrzywdzonych, ale też i podejrzanych, czy oskarżonych. Wszyscy bowiem mają prawo odwoływać się często do decyzji prokuratora krajowego, a dzisiaj go nie ma. W związku z tym dochodzi tutaj do rażącego złamania zasad funkcjonowania państwa prawa, a polska konstytucja tego wymaga i mówi o artykule 7 o tym, że państwo działa na zasadach i w ramach prawa, a o tym trudno mówić w tej sytuacji. Więc czekamy. Jeśli tak się nie stanie, to oczywiście skierujemy również kolejne zawiadomienie o przestępstwie wobec pana Żurka.
Panie ministrze, to chciałem dopytać. Na zakończenie pytanie, co dzisiaj ma pomyśleć 200 sędziów oraz asesorów powołanych przez prezydenta Rzeczypospolitej w momencie, kiedy w tym samym czasie minister sprawiedliwości mówi o przewodniczącej Krajowej Rady Sądownictwa per pełniąca obowiązki? Czy oni również mogą czuć się osobami, że w wykładni pana ministra sprawiedliwości są tylko pełniącymi obowiązki?
Mogą czuć się, patrząc na zegar, że zegar tyka. Czuć się, że państwo prawa obroni się przed uzurpatorami prawa, przed agresorami wobec prawa, przed tymi, którzy sieją anarchię i nieporządek i że czas pana Żurka w najlepszym razie jest wyznaczony przez kalendarz wyborczy, a wszystkie znaki na ziemi i niebie wskazują, że ten kalendarz będzie dość dramatyczny dla tego środowiska politycznego. To desperacja Donalda Tuska. To jest znamienne, zresztą wczoraj przeczytałem, że Donald Tusk nagle okazuje się, nie ma żadnego majątku. Jak sądzicie, czym on się kieruje, że takie decyzje podejmuje? Co on przewiduje? Myślę, że to jest mocniejszy prognostyk niż nie jeden sondaż, który wskazuje, że Platforma nie ma szans na to, aby w przyszłości rządzić, ponieważ wie, co czynił, wie, jakie czyny popełnił, wie, jakie są to konsekwencje prawnokarne, które związane są nie tylko z osobistą odpowiedzialnością i utratą wolności, ale też utratą majątku. Pan premier ucieka z majątkiem przed przyszłą odpowiedzialnością karną. To jest oczywiste. Facet, który zarabiał setki tysięcy miesięcznie, pracując na intratnych funkcjach w parlamencie w Unii Europejskiej, nagle nie ma nic. Tak? To myślę, że zasługuje na interpretację i zauważenie, zostało zresztą zauważone. A wracając do pana Żurka, tu mamy zegar, zegar tyka, czas bezprawia w Polsce minie, praworządność wróci i praworządność będzie bronić interesu polskiego państwa. Nie można na tym przejść do porządku dziennego, co się stało. Takie zresztą strachy, nalachy wobec pana prezydenta elekta Nawrockiego, które też pobrzmiewały w wypowiedzi pana Żurka dzisiaj, czy wcześniej Donalda Tuska. Myślę, że trafili na niewłaściwego człowieka. W przypadku pana Nawrockiego są różni ludzie, różni prezydenci, ale sądzę, że w przypadku pana Nawrockiego zastraszanie i odgrażanie się, co to nie będzie, jest po pierwsze bezskuteczne, a po drugie jest świadectwem ich bezradności. Oni się coraz bardziej boją.
Dobrze. Dziękujemy.
Ja chciałbym jeszcze raz tu powiedzieć jasno, że ja niestety nie wiem, czy będę miał okazję jeszcze z Państwem się spotkać, nie będę mógł być na Zgromadzeniu Narodowym i na obradach polskiego parlamentu związanego z kolejnym posiedzeniem Sejmu. Jest to rezultat absurdalnej politycznej decyzji tej pseudokomisji do spraw Pegasusa i pana Bodnara, która spowodowała debatę na ten temat w czasie ostatniego posiedzenia Sejmu. Byłem zmuszony odwołać swój zabieg związany z leczeniem powikłań po ciężkiej operacji, który był przewidziany w Brukseli w tym czasie. Jest on niestety wyznaczony właśnie na ten termin, o którym Państwu wspominam, więc chciałbym, żeby nie było jakichś komentarzy, że ja nie jestem na zgromadzeniu i tak ważnym momencie dla pana prezydenta, ale trzymam kciuki za pana prezydenta. Wiem, że to jest właściwy człowiek, właściwy czas, człowiek, któremu nie zabraknie odwagi do obrony podstawowych zasad działania polskiego państwa i podobnie jak wielu Polaków odliczam minuty, kiedy wreszcie zostanie prezydentem.